No dobra. Stężenie jonów wodorowych w czystej wodzie to 0,0000001. Tak chcesz to zapisywać? No możemy jeszcze 10 do minus siódmej. A jak to byłby na przykład sok żołądkowy? No to 10 do minus drugiej. A woda morska? 10 do minus ósmej. A nie moglibyśmy wziąć tylko tej jednej liczby? Której? No tej ostatniej. 7, 2, 8. No to będzie ujemny logarytm z aktywności jonów wodorowych. No i git. No to jeszcze nazwa została. Nazwę trzeba jakąś krótką zrobić. Moc wodoru albo coś takiego. No to będzie w skrócie pH, no ale jak moc wodoru, skoro im mniejsze, tym większa moc wodoru? Mało to rzeczy jest odwrotnie w nauce. Ważne, że proste.